Wyluzuj się już na manetce, Paweł. To jest luz na pewno?
Tak.
Na pewno? O, to jest luz. Dobry ruch na kole, bo byliśmy za blisko prawą burtą. Teraz dokładasz w prawo i czekaj, i czekaj już z tym wychyleniem koła. Nie szalej, nie za głęboko. Dobra. Czekamy, czekaj z tym wychyleniem koła. Jest dobrze. Chcemy trochę... Nie rób zero jeszcze, nie rób. Czekaj z tym wychyleniem. Przerzućmy trochę dziób. Ster zero teraz. Spokojnie. Nie, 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 nie. Po co to? Po co to? Po co to? Było dobrze. Minimalna do przodu, do przodu. Dokładaj płynnie do przodu. Wyjeżdżamy. I standardowo kółeczko w prawo, wyjeżdżamy. Po co ten strumień był? Wszystko się dobrze działo. Ja tobie celowo mówiłem, żebyś zostawił kółeczko w prawo, bo jeżeli popatrz, jeżeli my mamy wiatr w taki sposób, to jak trochę w lewo za bardzo przerzucimy dziób, to się nic nie stanie, bo go za chwilę wiatr ułoży.
Tak, dokładnie, no.
A jak go chcesz od razu ułożyć prostopadle, to ty się zatrzymasz, a wiatr cię wrzuci na Casino Royale. Więc my sobie też tu nadrzucamy, bo przyroda zaraz to wszystko wyrówna. A tobie się pomylił jeszcze strumień, nie?
Tak. Jeszcze raz możemy?
Tak, tak, musimy. Musimy, panie Pawle. Zrobić z tego tak zwanego replaya.